Dzień dobry Państwu, Marcin Kiepas, analityk Tickmill. Gdybym w kilku słowach miał podsumować ostatni tydzień na rynkach finansowych, to powiedziałbym, że banki centralne zaskakują, prezes Glapiński interweniuje na rynku walutowym, natomiast na rynki akcji wrócił strach przed recesją. Przede wszystkim zaskoczył Bank Anglii i Bank Szwajcarii, które to banki wbrew rynkowym oczekiwaniom pozostawiły stopy procentowe bez zmian, co w połączeniu z sygnałami, jakie napłynęły z Banku Norwegii czy wcześniej z Europejskiego Banku Centralnego, każe założyć, że okres podnoszenia stóp procentowych w Europie, w Europie Zachodniej właśnie się zasko- zakończył. Zaskoczył również amerykański Fed, ale nie z samą decyzją, bo tutaj zgodnie z prognozami stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych się nie zmieniły, natomiast prognozami, projekcjami zmian stóp procentowych w przyszłym roku rynki i Fed dotychczas zakładały, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku stopy w Stanach spadną o łącznie o sto punktów bazowych. Członkowie Fed po ostatnim posiedzeniu widzą tylko obniżki o pięćdziesiąt punktów bazowych. No i właśnie ten okres dłuższego pozostawania stóp procentowych na wysokich poziomach, czy to w Europie, czy w Stanach Zjednoczonych, dał impuls do wyprzedaży na rynkach akcji. Inwestorzy po prostu obawiają się, że nie doprowadzi to do miękkiego lądowania, jak sugerują banki, ale finalnie zagości, pojawi się recesja. Jeżeli chodzi o polski rynek walutowy, to tutaj obserwowaliśmy dwa ciekawe wydarzenia. Po pierwsze, prezes Glapiński zmienił nieco retorykę, zasugerował, że miejsca, przestrzeń do obniżek stóp procentowych ostatnio się zawęziła, co rynek odebrał jako taką mniejszą ochotę do obniżania stóp w Polsce. No i ten czynnik wzmocnił złotego. Drugim ważnym wydarzeniem było wspomniane już posiedzenie Banku Szwajcarii. Niespodzianka w postaci braku podwyżki sprawiła, że szwajcarski frank wyraźnie się osłabił, w tym również osłabił się do złotego. Kolejny tydzień będzie już ostatnim tygodniem września na rynkach finansowych, a jako że tydzień się kończy, więc tradycyjnie poznamy całe, całą grupę wstępnych szacunków inflacji z Europy. Będą to dane dla największych europejskich gospodarek, czyli między innymi Francja, Niemcy, cała strefa, strefa euro. Dostaniemy też dane z polskiej gospodarki, które mogą być, dane inflacyjne z polskiej gospodarki, które mogą być wyznacznikiem tego, jaką w październiku decyzję podejmie Rada Polityki Pieniężnej. Rynek tutaj oczekuje we wrześniu spadku inflacji gdzieś w okolice osiem przecinek sześć, osiem przecinek osiem procent z poziomu dziesięć przecinek jeden w sierpniu. Dziękuję za uwagę.